Skockie Przełaje to nowa impreza turystyczna.
Bieg bardzo fajny.
Trasa bardzo dobrze przygotowana.
Taki sposób na zabicie nudy.
Dla frajdy, dla endorfin, dla dobrej zabawy.
Prowadzimy już dwa rodzaje rajdów, rajdy rowerowe i nordic walking. Skoro tak te rajdy dobrze wychodzą, to zaczęliśmy myśleć o poszerzeniu oferty i ten dzisiejszy rajd, ten dzisiejszy bieg właściwie, to jest taką kolejną próbą wyjścia naprzeciw mieszkańcom i jak się uda, jak dobrze wyjdzie, to będziemy to cyklicznie organizowali.
Dzisiaj idziemy z kijami jako Marsz po Zdrowie. Jest to impreza towarzysząca Skockim Przełajom. Idziemy w stronę Jeziora Karolewskiego, następnie będziemy przechodzili przez stawy rybne, które tutaj na terenie naszej gminy się znajdują. Dochodzimy do drogi Skoki Antoniewo i następnie będziemy wracać lasem ładną zacienioną drogą, żeby ponownie dojść do Jeziora Karolewskiego i wrócić tutaj na miejsce. Trasa jest około 8 km.
Myśmy przyjechali z Poznania aż tutaj, żeby uczestniczyć w tym Nordic Walking. Po prostu lubimy zielone tereny.
Od czasu, jak nasza gmina organizuje takie wyjścia grupowe, chodzę na każde i jestem bardzo zadowolona. No, można porozmawiać, szybciej czas leci. Człowiek nie myśli o tym, że traci energię, że sił mu brakuje, tylko idzie w grupie, rozmawia, śmieje się i ja myślę, że to jest wtedy i dla ciała, i dla ducha.
Jest to przede wszystkim fantastyczne obcowanie z przyrodą, jak również spotkanie bardzo sympatycznych ludzi. Poza tym bardzo dużo daje mi to ruchu, co sprawia, że tym samym jestem dużo zdrowsza.
Dla mnie był to bieg treningowy, trasa bardzo przyjemna, sam pochodzę z Owin i też biegam po Puszczy Zielonce, więc trasa podobna jak tutaj. Dosyć wymagająca, bo sporo korzeni i piasku, ale jak najbardziej przyjemnie w cieniu, w drzewach, super się biegło, także jestem zadowolony.
Zwycięstwo cieszy jak najbardziej, ponieważ jest to mój pierwszy wygrany bieg, ale oczywiście jak każde zawody liczy się wynik i satysfakcja tak naprawdę z ukończenia.
Trasa była dosyć trudna, bo trudno mi się biegło po niektórych etapach trasy. No i radość jest, że mogłem pokonać zawodników, którzy są starsi po prostu ode mnie.
Wynik dla mnie nie ma znaczenia. Przede wszystkim cieszę się, że w ogóle biegnę, że wstałam z fotela i zaczęłam się ruszać. To, że przybiegam na końcu, przedostatnia, ostatnia, nie gra dla mnie roli na tą chwilę. Nie dla wyniku biegnę, ale dla samej frajdy, dla dobrego towarzystwa, z którym biegam.
Warto biegać dla zdrowia. Miejsca nie ma znaczenia, liczy się ukończenie, nie biegu. Trzeba walczyć do końca, nie?
Skockie Przełaje to bieg terenowy, który zaproponowaliśmy dla mieszkańców naszej gminy i nie tylko. Zgłosiło się 41 uczestników, w tym 25 panów i 16 pań. Wszyscy bieg ukończyli. Dla najlepszych przewidziane zostały nagrody. Za 3 pierwsze miejsce, nagrody rzeczowe oczywiście i medale odpowiednio złote, srebrne, brązowe. Wśród uczestników rozlosowane zostaną jeszcze upominki.